No, czołg padł. Prawie. Muszę bliżej pojechać.
Szybko, będę miał transporter. Opitolony. Nie opancerzony, tylko opitolony.
Tutaj ładnie stanę. Co do mnie wali? Jakiś idiota. Pewnie Paweł. A, killer.
Kurde, lagi mam.
Ale nie mam.
Ja na momencik wyłączę.
Nie.
Dobra, z powrotem jestem. Musiałem na chwilę wyłączyć. Ej, to ty byłeś, Damian, taki mądry i podjechałeś tutaj yy, ciężarówką?
Tak.
Aha, waliłem do ciebie, ale nie trafiłem.
Dziękuję.
A, przejmujemy A.
A my D.
Dobra. Dobra, facet widzę, że biegnie tutaj. Dobra, pięknie.
Trzy G B S. Bez jaj.
Dobra, jest.
Dobra, lecimy na A. Siadaj, bo... Tylko mi nie biegnij przed kurka siwa.
Jaka kurka.
Siwa.
No ja pierdzielę, no czemu nie ma żadnych techników?
Bez jaj. Stanie na środku drogi, nie myśli, że coś. O G, kill! Przyjechałem gościa.
A, ładnie.
Przejęcie! Dobra, lecę dalej.
Ja pierdzielę, czołg!
Ale... Chyba zginę. Zaraz zginę. Nie!
Szybko, gdzie mam to, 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 tu ósemka. Dobra.
Komadion.
Where are you?
Fuck you.
<laughs> You are in the sea?
Fuck.
Come people. Motherfucker.
Już wiem, gdzie jest ten snajper. Fuck.
A, jesteś pod C.
Zrobimy baza U S. Powinna być baza U S A. U S A, U S, U S A.
Jak? Jak? Pistoletem mnie rozwalił.
<laughs> Przez nieuwagę. Ej, przez nieuwagę faceta wszedłem mu do kabiny. Facet się, facet się, się zmienił, żeby sobie postrzelać, nie? Ja w tym momencie mu wszedłem. I znowu jestem w helikopterze. Śmigłowcu bojowym.
Oje, mój ulubiony pojazd.
Dobra. Tam widzę faciak, który tutaj nie powinien być.
O.
A, to nasz, sorry. Dobra. Co, jak to wygląda tutaj sytuacja?
Czyli?
Wal, wal. Tak, o, ja pierdzielę, o ja pierdzielę, o ja pierdzielę! Wiedź, tak do mnie zaczęli walić.
To.
O, fuck.
Lecisz samolotem.
Nie.
No wracaj, no wracaj.
Ucieknę jeszcze!
Dostałeś ode mnie.
Ja pierdzielę. Czy do mnie jakiś, jakiś pedał?
Wracaj tu. Jest! Trafiłem cię.
Do, Damian, do mnie nie walisz, bo ja już jest, bo ja jestem na lotniskowcu.
Aha. To jakiś inny. Frajer.
A dlaczego to mi się nie naprawia, kurna mać?
Bo ty jesteś Paweł, Paweł.
No, naprawia mi się. Albo ktoś mi naprawia. Thank you very much, thank you very much. I odlatujemy. Kurna, no wejdźcie mi tu.
Oh yeah. Teraz przejmiemy A.
No wejdźcie mi, no kurde, no.
Nie gin. Bez jaj. Bez jaj.
Dobra jest. Dobra.
Dziad.
Kurde, ale to przegramy.
Okej. O, lecisz. Strzelam do ciebie.
Czołg.
Ammo mi się skończyło.
Co jest, kurna?
Troszeczkę oberwałeś. Wejdź z powrotem do bazy, proszę. Dzięki.
Facet, jeszcze się uda, uda! Porażka. Kurna!
Oh yeah. Mhm, mhm. Który jestem? Ósmy.
Ale pierwszy! A mam dwa kile.
Dwa kile masz.
Haha!
Ja też.
Nie!
Ja też.
Gotów! A, zaraz druga strona. To jest takie chamstwo, że Battlefield, Battlefield Play for Free to kurna jeden wejdzie i ci tam ma to gdzieś, czy ty jesteś, czy cię nie ma. Jedzie se kurna do przodu i ma wszystko gdzieś.
Pier...
A w Battlefield Heroes są ludzie kulturalni, zaczekają i tak powinno być.
Kurde. Problemy z łączem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Leszek Mazur.
Nie. Kurde. Problemy z łączem i utonąłem helikopterem.
Ale jest...
Baszką.
Nie wystrzelił. Nie dał. Facet, wypuszczaj flary. Facet, uspokój maszynę. Facet, uspokój maszynę, bo go taki nie trafić nie mogę.
No słuchaj, jak gra.
Ja wypadam stąd.
Oh yeah.
Kurna.
Kto ma Skype'a? Każdy normalny człowiek? Leszek. Mazur.
Dobra. Ja biorę jeepa. Uuu, lagi, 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 lagi.
Mhm. I to jakie?
Dobra, to na chwilę znowu będę musiał wyłączyć. Dobra, jestem z powrotem.
Paweł, gdzie jesteś?
Jak?
Kurde, co jest? Idiota. Nie. Hi-fi. Kurka siwa. Nie umiem na tym grać. Nie umiem w to grać. Dobra, mam przerwę, to sobie zrobię. Kurka, opcji nie ma. To jest jedyny minus tej gry, że podczas gry nie masz...
Jest! Zniszczyłem pojazd.
Dobra, lecisz.
Zaznacz się tą cholerę! Kurde.
Mnie?
Nie, taki inny czołg.
No, siedzę w czołgu.
Jest, mam na prowadzenie.
sześć sześć X R. Snajper.
Ej, zacznijcie go namierzać, kurna!
No syknij. Syknij mu fotę.
Skapnąłem się, że nie, że nie nagrywałem.
No, okej.
To nie było na nagraniu. Ten mój piękny lot ważką nie był na nagraniu.
Nie! Ten mój piękny wjazd nie był na nagraniu. Ty nie nagrywałeś?
No nie nagrywałem przez jakiś czas, no. Ale karkant jest, na, jest nagrany. I teraz patrzę. Nie nagrywam. No to fazę trzeba lecieć na ryzyk fizyk.
Ale kill. Diablo Man. I see you.
Czyli to czołg? A, zniszczenie pojazdu.
Mojego pojazdu!
Ej, serio? <laughs> Jest! Nie, to było piękne. O, fuck, fazę lepiej uciekaj. Ja uciekam.
Rozwaliłeś mnie!
<gasps>
Nie!